By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
E, witajcie kochani. Dzisiejszy filmik będzie troszeczkę inny. E, od razu chcę powiedzieć, poinformować Was, że będzie to pogadanka o pobycie w sanatorium. Więc w sumie jak najbardziej będzie dotyczyć tylko tych osób, które nigdy nie było w san- nigdy nie były w sanatorium, a są bardzo ciekawe, jak to wygląda, z czym to się je. Albo jadą po raz pierwszy w, jakąś, w jakimś nie, nie, niedługim czasie i trochę się boją, tak jak ja się bałam, jak jechałam pierwszy raz. Um, więc taki filmik, jeżeli komuś z Was po prostu y, szkoda na niego czasu, um, a chociaż spodoba Wam się kominek, który się pali w tle, to wyłączcie głos, może zainteresuje Was chociaż tło um, i, i da Wam spokój i harmonię płynącą z tego kominka. E, dobra, tyle um, kwoli wyjaśnienia i zaczynamy. Słuchajcie, postanowiłam nagrać taki film, e, bo od kilku lat jeżdżę do sanatorium i coś mogę na ten temat powiedzieć, komuś coś doradzić, służyć pomocą. E, Mam nadzieję, że napiszecie dużo komentarzy, dużo maili, e, będziecie pytać o wszystko. Ja bardzo chętnie naprawdę Wam na wszystkie pytania odpowiem. E, Jestem w tym obcykana, że tak kolokwialnie powiem, i na tym się znam. Wiem co i jak, wiem co się zmienia co roku, bo co roku jeżdżę, więc no coś mogę naprawdę na ten temat powiedzieć. I teraz tak, kiedy ja jechałam pierwszy raz jako bardzo młoda dziewczyna do sanatorium, byłam kłębkiem nerwów, miałam malutkie dziecko, z którym byłam, zresztą nadal jestem, ci, co mnie, ci, ci z was, którzy mnie oglądają od początku, wiedzą, że z córką często nagrywam. Jesteśmy bardzo zżyte do dzisiaj i tak było od początku, od poczęcia i, i cały czas tak jest, więc naprawdę to była dla mnie masakra. Jedna wielka masakra. Byłam zagubiona, nie wiedziałam co, jak, dlaczego, po co i tak dalej. Ja miałam skierowanie pooperacyjne, więc mogłam się z tego wypisać, ale z drugiej strony nigdy nie byłam i byłam tego bardzo ciekawa. Tu się bałam, ale tu chciałam zobaczyć, jak to jest, więc po prostu pojechałam, a wiedziałam, że mi to nie zaszkodzi. Co prawda na skierowaniu, które otrzymałam, którą otrzymałam, było napisane, że trzeba zabrać dresy, strój kąpielowy, klapki, ręcznik, to co jest podstawowe w sanatorium, do gimnastyki i do zajęć w wodzie. Nikt niestety nie wnika w szczegóły, bo to jest wydrukowane, każdy taką, taką kartkę dostaje i ci, co pierwszy raz jadą, nikt nie mają, nie mają, że tak powiem, w głowie, za głową dodatkowych rzeczy i nie biorą pod uwagę warunków atmosferycznych. Ja pierwszy raz jak jechałam, to była wczesna, wczesna jesień, Na początku września. Co prawda wrzesień był wtedy piękny, naprawdę piękny, piękna złota polska jesień. E, niestety ja byłam tam trzy tygodnie, a przez półtora tygodnia padało. Że to był początek września, więc jeszcze nie był to okres grzewczy i grzejniki były zimne. W pokoju byłyśmy we dwie, więc ubrania nam nie schły, stroje kąpielowe nam nie schły. Cały czas byłyśmy mokre, jak to wiecie, pod parasolem wychodzić, wchodzić, że nie wszystkie zabiegi były w jednym budynku, trzeba było przejść kilka metrów, kilkanaście metrów, zależy który budynek, gdzie i jak. Więc te parasol, te przemoknięte, wilgotne rzeczy. Co prawda był balkon, ale wiecie, na balkonie też nie było zadaszenia, więc wszystko padało. W pokoju była wilgoć, nic nie schło. Także no tak się rozgadałam, ale tak było. Co prawda nauczona częstymi wyjazdami i własnym doświadczeniem, kto się nosi, ten, kto nosi, ten się nie prosi, przepraszam, przejęzyczyłam się. Więc wzięłam nie jeden ręcznik, nie dwa, tylko cztery, trzy stroje kąpielowe i trzy komplety dresów. Tak jak wiecie, na wycieczkę późną jesienią albo wczesną wiosną się jeździ, więc tak się powinno, czy pod namiot, czy do domku jakiegoś jak się jedzie, tak się powinno brać, bo to nigdy nic nie wiadomo. No i jak się okazało, to też nie było wystarczające. Zabrałam też dwie pary butów wyjściowych, wiecie, nie, nie kapci, nie klapek, tylko te wyjściowe, żeby przechodzić, wychodzić z budynku i na przykład na spacer iść albo po prostu między budynkami się prze, przemieszczać. I to też było bardzo dobrym rozwiązaniem. Najpierw stwierdziłam, że to głupota, ale potem stwierdziłam, a dużo miejsca nie zajmuje, weźmiemy. Jak się okazało, w jednym moim adidasie odpadła cholewka i zostałabym po prostu bez butów. No wiecie, wczesna jesień, także na, nawet jakbym chciała iść sobie kupić nowe buty, więc też bym musiała mieć na zmianę, no więc no nie wyglądało to kolorowo. Ym, także no trzeba być przygotowanym na wszystko. E, e, co tam jeszcze? Ja jeżdżę w jedno miejsce, to jest sanatorium w Inowrocławiu. Ym, I tu dają zawsze dwa ręczniki na osobę, takie duże kąpielowe. No więc to też trochę pomogło. No wiecie, moje cztery ręczniki naprawdę nie schły w zastraszającym tempie, więc jeszcze podratowały mnie te ręczniki, które się dostaje jakby w, w leasing. No po prostu się je dostaje, potem się trzeba z tego rozliczyć, no oddaje się je, nawet jak są brudne. Dalej. Nie zmienia to faktu, że będąc w pokoju właśnie dwuosobowym, no nie było gdzie tych rzeczy rozwiesić, no bo wiadomo, no w łazience nie było miejsca, ociekarki nie było, balkon był zalany pogodą, grzejniki nie grzały, no i tak.
I teraz tak, taką ciekawostkę chcę wam jeszcze powiedzieć, że wchodząc pierwszy raz do budynku, wiecie, serce bije z tą walizką, wchodzisz i patrzysz, żeby gdzie tu się zakwaterować, chwiejnym krokiem, z lękiem w oczach, dość sporą tą walizką, jak mi się wtedy wydawało, ale wcale nieprawda, bo jak popatrzyłam na panie, które stoją w kolejce, aby się zarejestrować, zakwaterować, popatrzyłam na walizki, no to moja to była, wiecie, torebką na zakupy. I zastanawiałam się, co one mają w tych walizkach. Pierwsze moje takie spostrzeżenie, od razu serce stanęło i o kurczę, po co tyle rzeczy w tych walizkach? No one widocznie już wiedziały, czym to pachnie, będąc na wyjeździe w sanatorium wczesną jesienią, późną jesienią, wczesną wiosną, kiedy są zmiany temperatur i nic nie schnie, więc ubrań trzeba wziąć trzy razy więcej, nie tylko dwa. I one to już wtedy wiedziały. Ja dopiero się dowiedziałam po tygodniu czasu, że tak trzeba zrobić. Za każdym razem jak jadę, przynajmniej raz do roku, trafiam na innego lekarza. Lekarze są fantastyczni, to są panie lekarki, panie doktorki i panowie doktorzy. I zależy, nie ma tak, że kobiety mają do pani doktora, a mężczyźni do, do pana doktora. Nie, to jest wymieszane. Po prostu przydział, jaki się dostaje, no wtedy się dostaje też lekarza swojego prowadzącego przez ten czas, jak się jest. I, i lekarze są naprawdę wyśmienici. Tak jak mówię, za każdym razem jest inny lekarz, ale to nie było tak, żeby się trafił jakiś naprawdę, wiecie, no, który nie pomoże. Oni tam wszyscy mają otwarte ramiona, e, wszyscy, w sensie mm, panie, e, panie, które chodzą i sprzątają, panie, które, e, panie rehabilitantki, panowie rehabilitanci, ktoś otwiera tylko drzwi, e, pan, który dyżuruje o dwudziestej drugiej zamyka drzwi, żeby nikt obcy już nie wszedł na noc, że już jest cisza nocna i tak dalej. Jest tam naprawdę, jest tak ciepła atmosfera i tak jest miło i przyjemnie. Ja naprawdę tam jadę z czystą przyjemnością. Naprawdę wiem, że tam mi się krzywda nie stanie. Jest naprawdę super ekstra. Jeżeli właśnie ktoś, ktoś z Was się wybiera do Inowrocławia, to naprawdę nie bójcie się, będzie wszystko dobrze. E, słuchajcie, jedzenie. No jedzenie, no jak to na, na stołówkach. Ci z Was, tak jak ja na przykład, którzy jedzą powiedzmy prawie wszystko, czyli te dziewięćdziesiąt pięć procent jedzą wszystko, to się najedzą. Śniadania są naprawdę wypasione, że tak powiem, jak na sanatoryjne warunki oczywiście. Obiad jest troszkę mniej obiadu, no wiecie, nie rzuca się tam mięsem, kotletem, że na cały talerz kotlet starcza. No nie, no jest, są tam, wiecie, tam po sto gram i tak dalej, mniej więcej jest wyznaczane dla każdego, no bo to są tysiące osób, oni by tam nie dali rady.
W każdym bądź razie, no i tak jak mówię, jeżeli jecie wszystko, prawie wszystko w stu procentach, to będziecie naprawdę, nie, nie będziecie chodzić głodni. Tam naprawdę jest wszystko dobre, jest doprawione. Raz na jakiś czas naprawdę się zdarzy to, że nam, no nie wiem, ziemniak jest niedosolony albo coś, ale przeważnie jest wszystko doprawione tak, jak powinno być. Co jeszcze chciałam powiedzieć? No nie chodzi się, nie chodzi się głodno, zresztą nawet jak, a właśnie inaczej powiem, ci, co nie wszystko lubią, naokoło są sklepiki spożywcze, nie trzeba nigdzie daleko chodzić. Kawałeczek dalej przez park jest wielka galeria, w sumie dwie, ale jedna taka duża solankowa, no i, i kilka mniejszych takich galerii spożywczych, dyskontów, więc naprawdę można się obkupić i do, do pokoju sobie przynieść i naprawdę się <laughs> najeść i nie być głodnym. Słuchajcie, inaczej jest oczywiście, jak się um, jedzie w wakacje. W wakacje też byłam, w wakacje były upały. To jest zupełnie inna sprawa, inna bajka, zupełnie, no wszystko jest inaczej, wiadomo, są upały, wystawiasz mokre rzeczy na balkon, jeżeli nie masz balkonu, bo są też pokoje bez balkonów, ale to zostawiasz, nie wiem, w pokoju jest ociekarka, a jak nie ma, to jest jakiś tam ta kratka, wiecie, w łazience, więc wieszasz. To jest kwestia godziny czasu, bo w pokoju jest duszno, gorąco, no nie ma niestety klimatyzacji, trzeba się posiłkować otwarciem drzwi albo balkonowych, albo okien na szerz. W każdym bądź razie naprawdę to jest zupełnie inna bajka, to wszystko schnie, zresztą jak jest upał i wychodzisz lekko wilgotna, wilgotny z, z jakiegoś zabiegu, jest tak gorąco, że to na tobie schnie. No mówię, bardziej mi tutaj, bardziej mi tutaj chodziło o to, o te warunki, wiecie, atmosferyczne, wiosenno-jesienne. No i co? I tu się rozgadałam mocno, a <laughs> właściwie to tyle. Um, um, słuchajcie, mam nadzieję, że choć troszeczkę wam pomogłam. Um, no co? Taki był zamysł tego filmiku i, i, i mam nadzieję, że naprawdę rozpętacie tutaj komentarze i rozpętacie maile. Ja na wszystkie bardzo chętnie odpowiem, tylko słuchajcie, mam jedną taką malutką uwagę, ponieważ ja zaraz wyjeżdżam, już za dwa dni, a tam jest naprawdę słaby internet. Zawsze się śmieję, że solanki zabierają, wiecie, fale i po prostu internet tam chodzi, no wgrywanie filmików w domu to jest kwestia pięciu minut, a tam to trwa około trzech, bo już sprawdziłam. I nieraz też się nie uda i trzeba to zostawić na, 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 na dzień następny. Więc po prostu z uwagi tego właśnie może być poślizg odpowiedzi na komentarze i odpowiedzi na maile. Ja odpowiem na wszystkie, obiecuję tutaj z ręką na sercu. Także nie denerwujcie się, ja naprawdę odpowiem na wszystkie komentarze, bo tutaj w domu wiecie, no net jest szybki i ja, i ja odpowiadam w przeciągu godziny na komentarze, a na maile to naprawdę w przeciągu dnia to już odpowiadam na wszystkie. No tu naprawdę, no musicie mi wybaczyć, to nie ode mnie zależy, siła wyższa po prostu.
I co? No i, i też bardzo bym Was prosiła o swoje jakieś doświadczenia z sanatorium, też konkretnie może w Inowrocławiu, albo ktoś był w Ciechocinku, nad morzem. Wiem, że w górach jest, są, jest dość dużo i są piękne sanatoria, tam nigdy nie byłam. No, tu jestem w środkowej Polsce, tu mnie zawsze zakwaterują. Ja jestem zadowolona. Ja tu wiem, gdzie co jest, ja tu znam każde drzewo, tak jak mówię, co roku jeżdżę, więc no naprawdę mogę Wam wiele na ten temat opowiedzieć. Także co, ja Was bardzo gorąco całuję. Jutro jeszcze normalnie wrzucony filmik będzie z domu, więc szybko. Jak zdążę, to jeszcze odpiszę Wam na kilka komentarzy i na kilka maili. No a tak jak mówię, już od piątku po południu, od soboty już w sumie pobytu w sanatorium. Czekajcie cierpliwie, naprawdę. A jak wrócę, wrócę po trzech tygodniach, to wszystko wraca do normy, także spokojnie. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną i, i to te, te trzy tygodnie spędzicie miło, a jak nie, no to po prostu poczekajcie, aż wrócę i nagram normalnie. Wrócicie, wrócicie jak to do moich starych filmików, do mojej metody nagrywania. Także ja Was bardzo gorąco pozdrawiam, całuję i do usłyszenia i do zobaczenia. Pa, pa.